Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Patix z przyszłości. Już przywitanie było na odcinku, ale chciałem was poinformować, że dziękuję za tyle subskrypcji. Jeszcze tylko trzy, więc udostępniajcie filmy kolegom, koleżankom i wbijamy sześćdziesiąt. Przypominam, że na sto subów pokazuję znowu twarz. Pokazywałem raz na live, ale YouTube mi wtedy zablokowało konto i no. Ja już wam nie przedłużam i do oglądania idźcie sobie tam, zostawcie łapę i suba. Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście Patix i tak na wstępie chciałem powiedzieć, że Minecraft sezon drugi. Zostawcie subika, łapeczkę, żeby więcej takich, więcej Minecrafta po prostu było na kanale i tu mamy już wioskę i kurde, fajny spawn, naprawdę. Gdybym takie na Manhunt, na Manhunty z kolegami na podzielonym ekranie dostawał, to na easy wygrana. <laughs> Bo ogólnie widzowie, jak możecie wiedzieć lub nie, ja sobie, a, ja sobie tam man, trochę Manhunty nie nagrywam, po prostu robię, ale po prostu chcę się stać lepszym speedrunnerem Minecrafta i no, po prostu tak jest jakoś. Coś jeszcze tu mamy? Eee, tak nie za bardzo nic ciekawego. Jakaś skrzyneczka by się przydała. No znowu ten sam domek? O, o wilku mowa. Co jest? Wiadro na starcie dostałem. Ja, widzowie, ja miałem taką reakcję, bo ja nigdy wiadra nie dostałem ze skrzynki. Okradniemy ich z, z tego. Nie chce mi się robić po prostu, nie? To jest, to jest taka logika. Po prostu nauka. Cyk. Twój stary tu puka. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dawaj chleba. Cyk, trzydzieści trzy. Wojkop. Dobra. Mamy golema. Oczywiście nie będziemy jeszcze się w żadnej wiosce osiedlać. Na początku tam jakieś itemki zdobędziemy. Będziemy jakieś lepianki. Nie no, znajdziemy jakąś lepszą wioskę, bo ta jakoś fajna nie jest zbytnio. Nie wiem, co mówić. Ja niekiedy w ogóle mam tak, że nie wiem, co mówić, nie? Co to może być? A ja golema nie zabiłem. <laughs> Wytyfy. Nie wiem, jakiś dziwny dzisiaj jestem. Nie wiem, co się ze mną dzieje. No po prostu nie. Ja nie wierzę. Pff. Dobra, <laughs> nie wnikam w siebie, robimy miecz. Widzowie, ja mam taką wersję Bedrock Edition, że miecz jest lepszy chyba tam od siekierki, więc lipa. Taka straszna lipa. A no, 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 no. Raz, dwa, trzy.
Cyk, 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 cyk. Dobra, pięć żelaza. Fajnie, progres. Pójdziemy coś tutaj poszukać. Chociaż raczej nic nie znajdziemy, na moje szczęście. Mamy tutaj kopalnię. Oczywiście będę niektóre momenty wam wycinał, żeby tak filmik nie grał długi. Nie grał długo, tak. Um, o, tam coś jest. A tam coś jest. No, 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 no. Jakiś pies. W ogóle, widzowie, cieszycie się, że wracamy do szkoły? <laughs> Bo jakby ja się nawet cieszę, trochę bardziej nie. Trochę tak, trochę nie. A czemu trochę tak, a trochę nie? Bo zeszyty, wiecie, notatki, raczej nikt ich nie robił. O, skrzynka. Spodziewałem się. Mapa skarbów, dobra. Na starcie węgiel, cyk. Ej, skrzynka jest. Ale jest fajna woda, naprawdę, podoba mi się. Lubię takie. A, już się odbagowałaś. Widzę, że ta woda też mnie lubi. Co ty hełm w ogóle? O kurde, kolejne. Ja nie wierzę, co się tutaj dzieje. Kurde, co się tu... O kurde, jeszcze sikierkę dostałem. O, skarbów. Nie wiem, czy to do tego samego skarbu. Ała. Ała. Płyń na powierzchnię. Dobra. Poszukamy w skarbu sobie. E, jesteśmy mega blisko. Okej, jesteśmy już. To jest... O tutaj. W tym miejscu. Jest na pewno. Nie raz już mapa skarbów mnie oszukiwała. Nie, chyba... Nie, tu raczej nie ma. To inne miejsce. Kurde. Ale może diaksy znajdziemy. Wziąłem tam lawę. Przez chwilę? Wyda... O, żelazo, dobra. O. O tym mówiłem. O kurde. O kurde. Ja sobie bym nie zdążył wyciągnąć bloków. Dobra, żelazo wylane. Mam wylane w żelazo. Czas iść do skarbów. Gdzieś tutaj to powinno być. Nie wiem, to musi tu być, nie? Trochę do przodu. No mamy ten skarb, ten skarb to było żelazo. No, znaleźliśmy skarb, skarbów.
Kurde! Ej, widzowie, bo ja mam dylemat życiowy, gdzie jest ten skarb mój cały? Ogers. Walona mapa skarbów, szukamy skarbu przez tyle czasu i żadnego, jedyny skarb tutaj to... Nie wiem, co to jest, jest skarb. Dobra, pokażę wam mojego skilla. Siu, siu, siu. Patrzcie na to. Polownik pospolity. Tu, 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 tu. Jest niesamowity. Tu, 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 tu. Bo Boże. Nie ma. Chodź tu. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. A, widzieliście to? To się nazywa skill. A to się nazywa, kurde, nie wiem, brak rozumu, godności człowieka. Hopa, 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 poszło. Chcecie w ogóle, widzowie, powrót speedrunów? Bo raz był speedrun, dobra. Golema. Cyk, cyk, cyk. O kur... Lecisz! I co teraz, gnoju? Mogę wam otworzyć skrzynkę i na luzie. Widzowie, tyle wysiłku, żeby dostać kuszę. Broni mnie. Jest mój przyjaciel. Dziękuję, kolego drogi. Dobra, teraz Piotr. Ja ci kurde nie mam smyczy, ani nic. Musimy się rozstać, byczku, ty mnie obroniłeś. <laughs> Ale mi się smutno teraz zrobiło. Run! Raz, dwa, trzy. Ja muszę to robić. Przepraszam was, widzowie, za to. Ja jestem potworem, ja to wiem. Ale Piotr i tak wolał już nie cierpieć. Jedno żelazo! Jedno, dobra, dobra. Idziemy na piasek, bo ja nie mogę. Ej, widzowie, w ogóle. I czy chcielibyście na przykład Minecraft, pra- ale prawdziwe życie? Bo ja mam, kurde, takie fajne mapki, gdzie są samochody normalne i tak dalej. I tam byśmy, bym mógł urządzić sobie normalnie prawdziwe życie. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach. Um, co my tam mamy? E, nie, nie, nie piszcie tego, tylko napiszcie w komentarzach po prostu, no, napiszcie coś. Chcemy prawdziwe życie, napiszcie.
Wtedy będę wam wszystkich przypinał serduszka, nie? I ogólnie pod odcinkiem z Fortnite'a zostawiliście aż, aż sześć łapek w górę, więc dziękuję wam mega za to. Jesteście po prostu super. No, ja sobie jedną zostawiam, więc zostawiliście pięć łapek w górę, wow. Widzowie. Jesteście, kurde, nie wiem, po tym, po tym, po tych montażach to kurde, normalnie oglądalność mi wzrosła. Dostałem jedną, jednego suba, ale ja i tak, widzowie, wiem, że wy mnie nie lubicie. Nie wiem. Wy mnie po prostu nie lubicie, widzowie. I nie mówcie, że nie teraz. Tam pod nosem sobie śmierci z tego mówisz. Bo ja wiem to. Ja was widzę i słyszę wasze myśli. Niczym Bóg. Ses. I widzowie, teraz informacja taka dość poważna. Ogólnie powiem, opowiem wam o moim życiu w następnym bardziej odcinku z Minecrafta, który też się pojawi pojutrze. Ale no, wy to zobaczycie tego dzień po tym odcinku, nie? I widzowie, po prostu, no, powiem wam, kurde, bo motywację będziecie mieli taką do robienia rzeczy, kurde. Bo patrzcie, ja to kurde nie miałem w ogóle do niczego motywacji. Ja sobie kurde chciałem, zaczynałem ćwiczyć tam pompki, brzuszki i tak dalej, bo jak siebie widziałem, to chciało mi się żygać. No, wchodzimy do Netheru. <laughs> Ej no. A wiaderka nie mam. Boże, pewnie mi znikło. I ogólnie widzowie, chciałem wam powiedzieć, że później takiego nie dostałem takiej motywacji, jak ją, jaką na początku miałem. Po prostu później miałem takie, e, nie chce mi się, dzisiaj nie ćwiczę, bo dzisiaj to boli, dzisiaj to. Nie, widzowie, to tak nie jest. Po prostu trzeba. Sobie to uświadomiłem właśnie. Trzeba. Zacząłeś coś robić, rób to. Ani, bo jeśli jesteście śmierdzącymi leniami, to bądźcie sobie leniami tam. Ale pamiętajcie, że nie żyje się wiecznie, a jakby co wam da leżenie przed kanapą całe dnie i przed kąpem? No może hajs zarąbicie z tej na przykład turniejów albo z czegoś. Ale to widzowie, to nie na tym teraz mi polega. To nie o tym teraz mówię. Bo po prostu Wyjdźcie czasami na dwór, poróbcie coś. I nie ma, że boli, nie ma... O kurde, creeper. Nie ma, że creeper was atakuje. Tylko macie go zabić, a nie, nie chce mi się, bo wybuchnie sobie w wodzie, nie? Musicie się starać. Kurde, dostałem motywacji do ćwiczeń i pamiętajcie, że czas, czas leci, a wy nie żyjecie wiecznie. Przecież żyje, żyje się tylko raz, a jak już żyjemy, to przynajmniej się śmiejemy z czegoś. Spotkajcie się na przykład z Ała, z przyjaciółmi. Dobra. Tak, spotkajcie się z Ała i pan Ała. O kurde, diaksy! Ile? Pięć. Ile, Boże. A tu gówno widzę. O, pod wodą więcej widać. To jest kopalnia pod wodą. Pierwsze diaksy za płoty. Jak to mówię, pierwsze koty za płoty, to ja mówię pierwsze diaksy za płoty. Eee, what? Hej! Co tam, przyjacielu mój drogi? E, ale co to ma być? Aha! Jakby... Widzieliście kiedyś lawę pod wodą? Bo ja tak. W tym momencie. O, przynajmniej powietrze. Au. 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 Hmm, poszukajmy czegoś. Ale że lawa pod wodą, serio Minecraft. Rozumiem wszystko, ale że lawa pod wodą. Tego akurat nie rozumiem, nie? Ała. Znowu coś mnie bije. O kurde, co my tu mamy? Ała, i znowu coś mnie walnęło. Ale sobie podwodną jaskinię. Dobra, widzowie, zwie- zwiedźmy ją sobie jutro. O nie, za chwilę zdechnę sobie. O nie, powiem tobie, że zdechnę za chwilę sobie. Widzowie, dobra. Zwiedzimy sobie jutro i jutro wam opowiem tam historię mo- z mojego życia. Takie śmieszne.
I pierwsze diaksy. Cyk, cyk, miniaturkę też zrobię. Żebyście mnie, żebyście widzieli, że się staram. Chociaż trochę to mi zajmie, ale taka już jest praca youtubera, więc ja się z wami żegnam i do następnego.